Esz? Jakby, nie wiem, gdzie opór?
No pewnie gdzie opór, nie?
Jakby...
No właśnie, bo jest mi bardzo źle, bo Wojtek mi przysłał mojej wiadomości do Kacpra. No Kacper tam mówi, że masz mało czarnych dziur. To ci powiedziałem, żebyś...
Co mówisz?
No ty mówisz, że masz tam za mało czarnych dziur.
<laughs>
To napisałem na czacie, żebyś poszedł do burdelu w Afryce.
Relzix.
Tam jest ich dużo.
Gdzie kurwa, jeszcze raz powtórzysz, bo nie rozumiem ciebie?
Pozywam cię o
Burdel
Do
antysemityzm.
Afryka.
buldelu w Afryce.
Ale czemu?
Dobra, ja jebane życie, zamknij pysk.
Tak! Tak! Nie wiem, co mówiłeś, Dawid, bo trochę...
Ale...
<laughs> Nie powiem tego, bo się obrazisz.
Bo tam mówisz wcześniej, że masz za mało czarnych dziur.
Tam... A czemu za mało czarnych dziur niby mam?
To Nie wiem, ty tak powiedziałeś, nie ja.
No tak powiedziałeś.
Nie, tak powiedziałem. A, że za mało... A, dobra, no pamiętam ten moment, tak.
Tak. To napisałem na czacie, czego Wojtek nie odczytał, żebyś poszedł do burdelu w Afryce.
Ba jaki Żydzi, kurwa. Oj, chuj. GG. Legnę Kacper. Oj, chuj. Daj Kacper. Cofaj się, cofaj się, dobrze, dobrze, dobrze. Oj, chuj.
O kurwa i chuj. Chyba, że zdążę.
Biegnij, biegnij, biegnij. Do tatusia. Do mamusie.
<laughs>
Biegnij, biegnij, biegnij. Jakbyś matkę pobił.
Kurwa! No nie zdążę, bo piła.
<laughs> Uciekaj, uciekaj.
<laughs> Jeszcze żyję.
Kurwa.
<laughs>
Aj, aj.
Ale wam zrobię śmiesznego pranka w chuj.
<laughs> A ty pranksterze.
<laughs>
Nie, bo i motl za łatwo. Kurwa. Lekkie problemy mogą być.
Pana to kurwa, pa jak... Ło.
Oj chuj. Biegnij, głupia małpo.
Głupia czarna mapa. Aj chuj. <clears throat> A pana tego. No pa jaki żydziuch.
Jak on tam kurwa wlazł?
Zikso, ty co masz kurwa tempo?
Jaki kurwa żydziuch.
Bo to mu było obiecane 40, nie, 3000 lat temu.
Tysiące lat temu.
Nie, to trzeba zmienić, poczekaj, ja to naprawię.
<laughs> Trzeba mu dać 10%.
Nie, ja jeszcze zmienię.
A, okej, dobra.
Pa, tu, broń.
No kurwa.
Pierdolony tryhard, który nie umie mieć zabawy.
Oż kurwa.
Chyba się nie uda, chłopaki.
Co ty nie powiesz?
Nie! Wysać to, wiesz, tą podkładkę. Dobrze. Tak. Mhm.
To zbudujcie taki wielki piec z drewna i dajcie do niego miotacza ognia i tam po prostu Wojtka musicie wrzucać co rundę.
Ja nie patrzę, co on robi.
To jest piękny pomysł.
Dawaj to no, pochwal się, no.
No dawaj, wybuchnij, no. No dawaj.
No dawaj no.
No dawaj. Rewolwerowiec, dawaj.
Ej. Weź moje ciało i użyj jako tarczy.
Biegnij, Adaś, biegnij! Kurwa. Biegnij, biegnij, Adaś, biegnij!
Dobrze, dobrze. Ej, a z tej strony. Z drugiej strony spróbuj, żeby sobie... Kurwa.
A tam zabudowane całe.
No wiem, że zabudowane, potem byś od razu szedł i byś miał więcej czasu na ten. No biegnij sobie teraz tam. Z tej strony się zespnij. Z tej, no. I się na górę, na samą górę.
Oż kurwa.
Tak, żeby fala cię nie dosięgła.
Kurwa, tak blisko.
I wtedy byś... Potem byś zszedł i jakoś byś musiał... Choć wątpię, żeby tam piłę się dało wejść. Gas chamber.
Tylko w twoich rękach. Tu, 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 tu.
O tak.
Siema chłopaki, ale co?
Nara. O kurwa.
Kurwa woda. <laughs> Jeszcze nie opadła.
Plum.
Małpa lubi płatać małpie fig.
<laughs> Zamknij mordę.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Czemu cię to tak kurwa bawi? O chuj chodzi. <laughs>
Kurwa, małpy nie figle.
Bo... <laughs>
Co cię kurwa bawi?
Kurwa, jebane figle.
Nie, wiecie, że... Reakcja kurwa tego. Majora, ja mówię, małpa lubi płatać małpie figle, a ty zamknij kurwa mordę.
<laughs>
Jebane małpie figle mnie udupiły.
Ja pierdolę.
To i tak było za łatwe.
<laughs> No łatwo.
Pewnie za łatwe, nie?
Wypierdalaj stąd.
Nie daj tu. Tutaj, tu, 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 tutaj, tu. No dobra, no, pochwal się, no pochwal się, życie, no.
No, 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 no.
Chujowo to Kacper postawiłeś tu, mogłeś to. Żeby to było tak o, 2 na 2.
Rację miałbyś, no.
No wiem, ale postawię tak o.
<laughs> Chłopaki, może ktoś by tak <laughs> doszedł raz.
No, kurwa, byśmy doszli, jakbyście kurwa nie intowali tej gierki jebanej.
A nie, wiesz co, to wtedy była nudna gra.
No, pewnie ta.
To było nam obiecane życie.
Kurwa. Małpa płacze, małpie figle.
<laughs> Nie pizdę. Box.
No, Kacper.
Kasper. Box, box. No ty kurwa. Box było trzeba brać, box.
Box?
Ale się zajebał figla małpiego, nie?
Stop. <laughs> No, ale małpie figle, o mój Boże.
Uuu, na fali.
Kurwa.
Wiecie, że na fali, co nie? Taki popularny, taki nowoczesny, młodzieżowy.
A, taki nowozelandzki.
Takie małpie figle.
Pewnie małpie figle, pewnie ta.
Kurwa, się lepie.
Ale małpie figle tutaj się dzieją, nie?
Takie owcze wybryki. Taki barani łeb.
Oś kurwa się.
Jebać to.
A tak kliknij na długo. O.
Ale się wyjebał lamus.
No pewnie tak, pewnie lamus.
<laughs> Ale jakby... Nie wiem, gdzie ja pora?
<laughs>
Nie.
Nie no, teraz Kacper to za łatwo.
Aj.
A, okej, dobra, bo ja ułatwiłem, ja przepraszam, ja chciałem tu zrobić taką ścianę.
Beee.
Nie to miał na
No,
O kurwa.
myśli.
żeś odjebał małpiego figla, nie?
No, taki małpie figle.
<laughs> No,
Kurwa, kurwa!
No kurwa, ta woda się nie pojadła.
<laughs> Kacper zbejtował wszystkich. Ja pierdolę, no. Kacper.
Łatwo was, łatwo, łatwo, kurwa. To się nazywa Dark Psychology.
Mango psycho...
Małpiego figla.
Kurwa.
O! Judę! Judę!
Judę, judę, judę.
Nie tak, nie tak. A my takiego zaje... <laughs> Szczura wszystkiego.
Takiego... A, bo to zniszczyliście. No i chuj.
Haha.
Beka z was ogólnie, tyle wam powiem.
Ale takiego <laughs> szybkiego.
Weź się tam prześliznij jak ten wąż.
<laughs> Bo
Ale takiego szybkiego małpiego figla.
no małpą to ja nie jestem. Ja to za to jestem śliski jak wąż.
No, śliski to ty kurwa jesteś.
Mój penis jest śliski. A. <coughs> Nie, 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 pojebało cię.
No, gdzie postawisz? No, pochwal się. No, pochwal się, Żydzie, no.
Ale no co ty czekasz?
Ej, postaw tam, no tam.
Spokojnie.
Tam nikt nie wejdzie, nie ma jak. Żeby sobie tylko ułatwić, tylko tyle mogę powiedzieć.
No ale to i tak ja wygram przecież. To co to jest za ułatwianie? To ja mogę wam ułatwiać.
Kurwa. Ale ze mnie małpi figiel.
To jest... To jest niemożliwe, widzowie, to jest niemożliwe.
Małpi figiel.
<laughs>
<laughs> Nie no, ja myślę, Major, że ciebie to stream snajpują, nie?
No.
Pojebane. Zbugowana ta gra. Naprawdę, kurwa.
Nie, nie, no to tak, to tak, to tak.
Ej, dinosaur. Oj.
Dobrze poszło.
O, pardon. W ogóle gdzie znika tego? Ta deska.
Płynie dalej.
Ale mnie... Uuu, aby się wydoił. Dobra.
Znowu to gówno.
No i po co ułatwiasz już? Tak, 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 tak. Trochę tak, tu. No. Good game, good game. Back to the lobby. Goodbye, my...
Panciurek. Panciurek.
Wow.
U mnie ty lewitujesz, nie?
Kurwa!
Debil.
Bądź
I dlaczego tak brzydko powiedziałeś?
Bo jesteś debilem.
Ej, ty jesteś kurwa Żydem.
No, nie chcę, że co, nie? Ale tutaj nie skłamałeś. Dlatego, kurwa, co sobie myślał. <laughs> Ale to zrobił, nieprawdaż? A, ua, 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 ua. Dawaj, skoczymy? Tak znowu to dobrze. Idealnie.
Nie da się to przejść.
Nie no, chyba za łatwe chłopaki, co?
No.
No. Ej, ja mam taki pomysł. Kładźmy wszelkie rzeczy w obrębie tego, żeby stworzyć taki gigantyczny prostokąt po prostu z pułapek w tym kącie. Dobra, to było niemiłe. <laughs>
<laughs> No za łatwo to by było, no.
Czekaj, myślę, myślę.
No, to by to nie wychodzi dzisiaj. <laughs> A, nie no, przepraszam cię, przepraszam, nie mam, nie, przepraszam cię.
Ej, ty, zasłoń, zasłoń, bo ta maszyna się teraz będzie ruszać.
No będzie, to prawda.
Tak. Tu idealnie. Tak.
Dobra sugestia.
Uuu, tylko nie maszyna.
A.
Kurwa.
No.
Ja pierdolę.
<laughs>
Udani jesteśmy, nie? Udani. My to jednak.
Ej, dobra, panowie, to trzeba zasłonić, to będzie za łatwo.
Kurwa.
Ja to rozwalę, no spokojnie. Ja pierdolę, naprawdę my jesteśmy tacy udani.
No mega, mega nam wyszło, nie?
Magnificent.
Boom! Dołączę do was.
No i mamy wspólny grób.
Jest łatwe to jest, Timo.
To jest ten miejscówka Saddama Husseina.
Wojtek, to już jest za dużo.
<laughs> No, pewnie za dużo, przecież to kurwa nic nie zmieni.
A to za dużo to niezdrowo.
Chociaż...
Nie zmieni, bo to się zacznie kręcić, będzie możliwość wejścia.
No. No.
Więc Wojtuś nie. Nie.
Ja jestem gotowy, nie?
Wojtuś?
Wojtyła. Wojtyła.
Powiem wam chyba, że to jest trochę za trudne, wiecie.
Nie no, co ty gadasz?
Nie.
Czemu tak zrobiłeś?
Ale teraz przesadziłeś, nie? Teraz przegiąłeś.
No. Przegiąłeś. Kolego.
Jak to będzie wyglądać, ale gówno.
On jeszcze umrze. <laughs>
Kurwa, nie weszłem do śmiertnie.
Ja pierdolę. No, Kacper, to było mocne.
To już nikt tam nie wejdzie.
To było mocne.
Co to jest za... Tiber. Timur. Timor Wschodnia.
Spowalnia czas to tylko w sumie.
Italia. No wie pan, nie?
Uuu, za handu, za łardu. Wojtek <laughs> jest obrzezany. Piu.
Kurwa.
Piu.
Kacper, to się da zrobić.
Piu.
No, to jest teraz łatwe dosyć.
Zrobiłeś to.
No <laughs> właśnie. No. Tak się kurwa śmiał, nie? Mimo za proste, nie?
A ja się śmiałem. Ja się po prostu przyzwyczaiłem. No i ej, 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 kolego.
No zrób, ej, zrób tak szczerze.
Ej. Nie, co ty zrobiłeś? Czemu ty szybsi?
Jakiś, wiesz, coś, akcja musiała się jakaś zadziać, nie?
A nie, to po prostu mój internet.
Aha, no.
No, teraz jest akcja, akcja, akcja.
No.
A co masturbacja? Oj chuj.
Witam pana, witam.
No hello.
Rysia, Rysia.
Robi się. Moja? A kurwa.
Moim zdaniem to jest chyba za łatwe.
No.
Ja bym tutaj jeszcze pierdolnął coś takiego.
Kurwa, nie mogę.
A ja mogę.
A tego zdziucha, nie?
Ja chcę. Dawaj, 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 tak, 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 tu, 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 no, dawaj.
Kurwa. Tu bym chciał, ale nie mogę.
A nie, no to postaw tam, już tak. Nie, tak, no, dobrze.
Ale to zrobił.
No. <laughs> Brilliant, brilliant, kolego.
Privet, pupsik. Spróbował tego?
Co
Jakbyś przez ścianę wszedł do armaty?
Z którą, kurwa, ścianę?
Jakby
Nie da się.
ścianą w armatę, no. O kurwa, jakbyś tu tego nie postawił, to... No postaw Wojtuła. O, dziękować. No i teraz to można przejść, bo teraz ułatwiłem to imo. No teraz to panowie, teraz to jak dla dzieci, kurwa.
Kurwa. No gra na dzieci.
Jak to mnie nie zabije?
Kocham tą grę. Kocham, kurwa, tą grę.
O, i wygrałeś. Tak.
Dżingis Khan to ja.
Alpha Sigma Movement.
Idziemy na Robloxa?
No on wyszedł.
Możemy iść.
Nie, nie wyszedł. To ty wyszłeś. Kacper!
Co on?
Co robimy?
No Roblox chyba teraz.
Co robimy, panie? Robloxa gramy?
No. Tykam go.
Kombinujesz ludzie.